Także pokażę Wam, wyciągam zbiornik, przekładamy to w to miejsce. No i muszę iść do ciemnego pomieszczenia. I tak z każdej strony. Robi się to klikając dwa razy, raz, dwa i leci woda. Także siadamy. A, jak fajnie, słuchajcie, już się nie mogę doczekać tej Chorwacji. No chciałem go szybko złożyć, ale zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. I mam taką kałużę tutaj. Cześć, witajcie w drugiej części filmu. Jak pamiętacie, ostatnio rozłożyłem ten namiot, polałem go wodą, a dzisiaj jest druga część filmu, w której pokażę Wam akcesoria do tego namiotu. Także czym prędzej to robię, bo dzisiaj chciałem się też spakować i może jutro rano wyjechać do tej Chorwacji. Także na pierwszy rzut pójdzie stolik, będziemy potem łatwiej pokazywać wszystkie produkty. Tutaj mamy stolik, jest to stolik firmy Dometic C M P T cztery Bamboo Camp Table. Tutaj możemy sprawdzić wagę, dziewięć przecinek trzy kilograma, także zobaczmy, jak on wygląda. No stolik wygląda naprawdę super, pokażę Wam, jak się otwiera. Tutaj mamy takie haczyki. Pierwszy haczyk, drugi haczyk, no i teraz go otwieramy. Także biorę go, otwieram i mamy nogi. Nóżki pewnie stawiamy w taki sposób. Tutaj blokujemy, blokujemy i tak z każdej strony. I teraz możemy postawić. A, tutaj widzę jeszcze są haczyki, także robimy tak, robimy tak i już nam się nie złoży. Super. Taka bardziej ława do picia kawy lub herbaty. Na blacie mamy piękny grawer. No i zobaczcie, jak wygląda bambus. Ma takie piękne słoje. Wezmę go do cienia i sprawdzimy, czy ma wysuwane nóżki. Są, słuchajcie, tylko jak to teraz... Aha, one się same klinują, czyli można jeszcze na dziesięć centymetrów podnieść. Super, także mamy stolik podniesiony. Tak to teraz wygląda, ale teraz dopiero zauważyłem, że tutaj są te przyciski, te sprężynki do regulacji. Także mam tutaj jeszcze jedną dziurkę na dole i możemy podnieść to jeszcze bardziej. Także wciskam i podnoszę do góry. Także jeszcze możemy podnieść tak o dwadzieścia pięć centymetrów. Teraz już mamy pełnoprawny stół do jedzenia obiadu, ale wiecie co, ja sobie go obniżę, tak żeby służył mi jako ława. Ok. No i teraz jak mam ławę, to wypadałoby rozłożyć krzesła. Wiecie co, ale źle mi się nagrywa w tym pełnym słońcu, jest za duży kontrast między cieniem a słońcem, także może wezmę samochód i podjadę w tamto miejsce i zrobię sobie dodatkowy cień. I przy okazji zobaczymy, jakby to wyglądało na parceli.
Dobra, słuchajcie, za dużo cienia sobie tutaj nie zrobiłem, nic to nie pomogło, także musi być tak jak jest. Ale tak czy inaczej możemy zobaczyć, jakby to wyglądało na kempingu. A jeśli chodzi o krzesła, to mam je w tych pokrowcach. Mam tutaj dwie sztuki. Rozpakujmy je. Nazwa to Dometic C M P C jeden Compact Camp Chair. Mamy je w fajnych pokrowcach, także można sobie je przełożyć na ramię i iść na plażę. To jest fajne. Tu jest zamek i zobaczmy, jak wyglądają. Rozkłada się je w taki sposób, jak takie krzesła reżyserskie. Także mamy pierwsze krzesło. No wygląda świetnie, w ogóle pasuje do tego stolika, bo tutaj ma takie elementy drewniane. Także siadamy. A, jak fajnie, słuchajcie, już się nie mogę doczekać tej Chorwacji. Tak sobie będę siedział. W ogóle planuję nic nie robić, tylko odpoczywać. Patrzeć sobie ewentualnie na przyrodę, na morze. Zobaczymy, co mnie tam spotka. Ale wracając do krzesełek, super, fajna sprawa. No niestety nie ma regulacji oparcia, ale to nie jest aż tak bardzo potrzebne. No chyba nie ma, mam nadzieję, że czegoś tutaj nie przeoczyłem. Nie, raczej nie ma, ale jak będzie, to Wam za chwilę powiem. Ale tak czy inaczej jest bardzo wygodne. Dobra, rozłożę drugie. Zobaczymy, jak wygląda cały zestaw. No super, słuchajcie, to mi się podoba. Jest ekstra. Także taki zestawik będę miał w Chorwacji. Tutaj będę jadł obiady, pił sobie kawkę z pięknym widokiem, fajny tarasik, nawet może padać deszcz, a ja mogę tutaj sobie siedzieć. Także coś pięknego. Idę teraz zobaczyć kolejne akcesoria. Zapraszam Was do bagażnika. Nie wiem za bardzo od czego zacząć, ale najbardziej interesuje mnie ten kranik. Jestem ciekawy, jak on działa. Ale tak patrzę i do tego kraniku jest specjalny zbiornik na wodę. Nazywa się on Dometic H Y D J jedenaście Hydration Water Jug i ma jedenaście litrów. Tu możecie zobaczyć wagę. Także zmontujmy to. Najpierw kranik. Przepraszam, ja tak angielskiego za bardzo nie znam, więc może nie będę czytał tych nazw. Zobaczcie sobie po prostu, jak to się nazywa, a ja za ten czas sobie rozpakuję. Wow, zobaczcie, co my tutaj mamy. Normalnie kran. I jego się ładuje. Za chwilę to wszystko Wam pokażę, ale powyciągajmy wszystko z tego kartonika. Mamy tutaj wężyk, kabelek do ładowania. To wszystko za chwilę będziemy robić. Rozpakuję jeszcze ten zbiornik. Aha, ale tutaj jeszcze mamy woreczek do spakowania kraniku. Ok, rozpakowałem. Z tego co widzę, zbiornik ten jest wykorzystywany do offroadu, ale do biwakowania na pewno też się przyda. Także zobaczcie, tutaj odkręciłem pierwszy korek, mamy taką gumkę, pewnie można tutaj bezpiecznie nalewać i tutaj szybko można wlać wodę. Tutaj natomiast podłączamy wężyk, mamy tutaj przycisk, który przytrzymuje węża, no i pewnie tutaj odpowietrznik. Ale ogólnie można też to odkręcić I bardzo łatwo możemy dostać się do środka i umyć ten zbiornik. Gdyby tam jakiś osad się pojawił, to można właśnie rękę włożyć i fajnie tutaj gąbką wszystko sobie umyć. I to jest fajne, chociaż tam jeszcze coś widzę się znajduje. Dobrze, że włożyłem tam rękę, bo tutaj mamy jakieś dodatkowe akcesoria. Aha, mamy kranik, także można tutaj wkręcić i mieć kranik. Także załóżmy to, zobaczmy, jak wygląda. Ale jeszcze sprawdzę, czy tam czegoś czasem nie ma. Okej, tak wygląda w środku. Jest pusto, także mogę zakręcić. Z tej nakrętki odchodzi właśnie wężyk. On jest tutaj zabezpieczony, żeby się nie przyssał do dna. Także to jest fajne. Wkładam i zakręcam. No i teraz tutaj. Rozpakowałem, także nakręcam. Nakręciłem, można to fajnie ustawić. No i ten zbiornik można postawić w takiej pozycji i macie fajny kranik do mycia rąk. Ale ja podłączę do tego właśnie ten mój faucet, czyli kran automatyczny. Ale najpierw idę napełnić go wodą. W ogóle te uchwyty są świetne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale można to odczepić, bo to jest na rzepy, także później to zrobię. Ale najpierw natankuję. A jak tak sobie leci, to ja mogę zerwać tą etykietkę. Ok, i teraz możecie zobaczyć, jak on wygląda w całości. Dobra, już się napełnia. Nie można do końca, ponieważ tutaj mamy linię maksymalnego napełnienia. Także do tego miejsca. Przyniosłem do namiotu, także nakręcam ten kranik i postawię to teraz na stole. Słuchajcie, właśnie zauważyłem, że tutaj na dole jest takie fajne wcięcie na rękę. Zobaczcie. Jest wcięcie, więc można tutaj sobie palce zahaczyć. No i bez problemu postawić na stole. Także mamy łóżka do tyłu. No i możemy sobie ręce umyć. Bardzo fajnie, bo ten kranik delikatnie chodzi. Jednym palcem można odkręcić, dwoma zakręcić. Także nawet dzieci mogą to zrobić, bo czasami są takie baniaki, że dzieci nie mogą sobie odkręcić nawet, a tutaj na pewno zrobią to bez problemu. Tutaj mamy odpowietrznik, także możemy go troszeczkę odkręcić. Taka wersja też jest fajna, ale ja mam właśnie ten kranik i teraz go podepnę właśnie do tego zbiornika. W tym celu ściągam go na dół. On wtedy może stać właśnie pod stolikiem. Kranik damy tutaj. Będę potrzebował tego wężyka, także rozpakuję sobie te worki. Wężyk jest takiej długości. A tutaj mamy kabelek, blaszaną płytkę, tutaj podkładkę, druga podkładka, czy nawet naklejka. To są jakieś naklejki. I kolejna płytka, tym razem z takim zagłębieniem. Także biorę wężyk i tą końcówkę wkładam do kranu, tutaj z tyłu mamy. A tą końcówkę umieszczam, umieszczam w zbiorniku. Tu jest na klik, także bardzo szybko. Jak chcę odpiąć, to naciskam i też wyjmuję bardzo szybko. Także to jest fajne. I co? Tutaj mamy te blaszki, a tutaj jest magnes, także to wszystko się trzyma.
Tylko trzeba gdzieś te blaszki właśnie przykleić na te naklejki, które tam Wam pokazywałem. Jest blaszka płaska i taka wypukła, także tutaj też się chwyta. Aczkolwiek w instrukcji wyczytałem, że tą płaską najlepiej nakleić na zbiornik w tym miejscu i będziecie mogli sobie po prostu przykleić ten kran właśnie do zbiornika. Także ja to teraz zrobię. Biorę naklejkę, odklejam z dwóch stron, albo najpierw z jednej, zrobimy tak. Ok, mamy. No i teraz kolejny papierek. Ok, mamy. Także odkleiłem i teraz przyklejamy do zbiornika. Zrobimy to jak najbliżej narożnika. Ok, gdzieś tutaj. Pięknie, trzyma się. No i teraz będę mógł przyklejać ten cały kran. Jak przechylimy, to on nie spada. No i teraz zastanawiam się, gdzie nakleić to drugie kółko, ponieważ tutaj ogólnie chciałem na środku, bo to nawet ładnie wygląda, żeby tutaj stał ten kranik, ale jakby trzecia osoba siedziała przy stoliku, to po prostu w tym miejscu będzie miała kółko i nawet talerzyka nie położę, bo tutaj jest po prostu grubsze to wszystko, więc może zrobimy jednak w narożniku, tak żeby można było tutaj talerzyk położyć, a ten kranik będzie stał w taki sposób. No i chyba to rozwiązanie będzie najlepsze. Ale wiecie co, tak mi się nie podoba, bo ten wężyk i tak tutaj przechodzi, także chyba jednak wolę, żeby to stało na środku. Moim zdaniem jest bardziej estetycznie. I tutaj można też jakąś miskę położyć, a tam będzie przeszkadzać nóżka. No ale zobaczmy, Szymek tutaj miał jakąś miskę. Ostatnio na ryby ją zabrał, także zobaczmy. Coś takiego. No i chyba lepiej. Także tak zostawiam. Biorę miarkę, odmierzę teraz środek i przykleję. No i przykleiłem, proszę Państwa, ale miałem dylemat, czy zrobić to przy rancie, wtedy jest tutaj wygodniej myć te ręce, bo strumień jest trochę dalej, czy jednak odsunąć się o ten centymetr i zrobić estetyczniej. Wybrałem opcję bardziej estetyczną, ponieważ jak przykleimy kran, to te ręce można umyć pod blatem, nie, niekoniecznie tutaj w tym miejscu. Także jak widzieliście, puściłem trochę wody. Robi się to klikając dwa razy, raz, dwa i leci woda. Także możemy tutaj umyć sobie ręce, a żeby zatrzymać, klikamy raz. Także na tym to wszystko polega. Zbiornik możemy sobie ukryć troszeczkę dalej, żeby tak nie świecił. No i mamy bardzo estetyczny kranik na kempingu. Raz, dwa. Myjemy rączki. Raz, zatrzymujemy. Jeszcze tak Wam powiem, że to jest wykonane z plastiku spożywczego, czyli można tutaj wlać wodę do picia. Nie musi tutaj być zwykła kranowa. Jak wlejecie sobie mineralkę, to możecie wziąć szklaneczkę, puścić sobie mineralkę, nalać sobie trochę do picia. Jak widzicie, strumień jest malutki, także jest oszczędność wody. Pauzujemy, no i macie wodę do picia. Nie musicie nigdzie chodzić do namiotu. Także siedzimy sobie na krześle, tutaj mamy wodę. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Załóżmy, że wypiliśmy wodę, nalewamy sobie.
Stop. I mamy. Także fajny patent. Szczególnie jak mamy małe dzieci, które podbiegają i mama, pić mi się chce, to wtedy można powiedzieć, nalej sobie z kraniku. I już. Dobra, będę kończył o tym kraniku, ale jest jeszcze jedna opcja bardzo ciekawa, także, także pokażę Wam. Wyciągam zbiornik, przekładamy to w to miejsce. No i muszę iść do ciemnego pomieszczenia. Wyobraźcie sobie, że jest noc, a Wy chcecie sobie nalać wody albo umyć ręce. Podkładacie szklankę, raz, dwa. I zobaczcie, mamy lampkę, wszystko widać. Także nawet w nocy można tego kranika używać. A u góry mamy niebieską diodę, która informuje o naładowaniu akumulatora. Jeżeli będzie migać, to znaczy, że trzeba podładować. Dobra, to ja sobie na mój wyjazd naładuję ten kranik. Podłączam kabelek. Tutaj z tyłu podnosimy taką gumkę i podłączamy. Także mamy. I pokażę Wam, bo dioda zapaliła się teraz na czerwono. Także mamy czerwoną diodę przy ładowaniu. A ogólnie wyczytałem, że na jednym naładowaniu pompka przepompuje sto pięćdziesiąt litrów wody. Także prawie piętnaście takich zbiorników. A jeszcze tylko sprawdzę, czy przy ładowaniu można puścić wodę. Można! Także mimo, że się ładuje, woda leci. Jak widzicie, słoneczko dotarło pod daszek, tak to teraz wygląda. A ja idę po kolejne paczki. Myślę, że zaczniemy od tej największej. Tutaj mamy taki fajny kufer pięćdziesięciolitrowy. Nazwa to Dometic Pack H pięćdziesiąt Portable Hard Storage. I tutaj mamy pięćdziesiąt litrów. Waga cztery i pół kilograma, kolor aluminiowy. I zobaczmy, co my tutaj mamy. No i zobaczcie, tak prezentuje się ta skrzynia. Jest ona metalowa. U góry ma plastik, na dole również. No i tutaj na etykietce jest pokazane, jak można z tego korzystać. Także taką skrzynię można sobie włożyć pod stół, umieścić w niej jakiś suchy prowiant, jakieś jedzenie. Także żadne mrówki Wam tutaj nie wejdą, bo ja już to otwierałem przed chwilą i zauważyłem, że tam jest uszczelka. Żeby to otworzyć, tu mamy takie gumy, odpinamy. No i w środku mamy właśnie taką przestrzeń, a tutaj na rancie mamy uszczelkę. Dookoła idzie uszczelka, także żadne tutaj owady nie wejdą. Tutaj również jest uszczelka, widzę. Także bardzo fajna skrzynia, taka do offroadu. Tak zapinamy. No i tak jak mówię, wszystko można tu włożyć. Ciuchy, jedzenie, picie. Także ja ją teraz biorę, będę się w nią pakował u mnie w domu. Włożymy ją do bagażnika. Tak to wygląda w samochodzie. No prezentuje się świetnie, także na pewno się przyda. I teraz przechodzimy do tych paczek. Zobaczmy, co tutaj mamy. Zaczniemy może od tych dwóch dużych. Tutaj, jak widzicie, też mamy fajny pojemnik, prawdopodobnie na jedzenie. Zobaczmy go. Pierwsze pudełko jest dosyć małe, ale widzę, że ma dwadzieścia litrów i nazywa się to Dometic Pack dwadzieścia Portable Soft Storage Sealed. Tak to będzie wyglądać. Otwieramy.
Reel me in to get it going. Open me up, sweet talking, Like you mean it, but you're making it so complicated.
Całość zapakowana jest w siateczce. Wyciągamy. No jak widzicie, jest to taki pojemnik fajny, składany. Myślę, że na jedzenie. Można go zabrać na plażę. Widać, że jest taki wodoszczelny, z takiej gumy jakby. Otwórzmy go. No i zobaczcie, w środku jest wodoszczelny i właśnie do niego jest specjalny wkład, który może schłodzić napoje albo jedzenie. Także idę po niego i włożymy. Nazywa się on Leak Proof Insulated Insert.
Every time I get too close, you push me away. Don't wanna stay, telling me you don't want any obligations. And how you hate.
No i to już jest takie fajne, sztywne, także na pewno usztywni tą torbę. Mamy tutaj uchwyty, także możemy spokojnie wkładać, nawet załadowane. Także otwieram, wkładam i zamykamy. I tak to wygląda po złożeniu. Także można tu włożyć jakieś zimne napoje i zabrać sobie na plażę. Jeszcze pokażę Wam w środku. Pojemność dwadzieścia litrów, tutaj góra też jest izolowana. Także biorę, w to będę pakował jedzenie. No i ostatnie paczki to również pojemniki, tylko tym razem dziesięciolitrowe. I tutaj mam dwie sztuki, także złożę to i zobaczymy, jak wygląda.
Don't call me just cause you're lonely. You know you're killing me slowly.
Pieski chyba jadą ze mną do Chorwacji. Spodobał im się ten namiot. Ale wracam do tematu. Rozpakowałem. Jak widzicie, zestaw jest taki sam, tylko że mniejszy, dziesięciolitrowy. Wkłady włożę teraz do tych pojemników.
Give me something straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me sleepless. You're making me sleepless. Yeah.
Tak więc takie fajne torby mam na moją podróż. Bardzo się cieszę i myślę, że się przydadzą. Także to również biorę do bagażnika. Ok, mamy. O, jak widzicie, wysokość jest taka sama, także jak poukładacie, to jeszcze macie równą przestrzeń. Dobrze, wszystko Wam już pokazałem, także moim zadaniem jest teraz złożyć ten namiot. Już jest suchutki, więc mogę go włożyć z powrotem do pokrowca. Spakuję go do auta, wrócę do domu, wezmę wszystkie potrzebne rzeczy i potem już ruszę do Chorwacji. Także subskrybujcie kanał, żeby Was nie ominęło, co będę robił w Chorwacji, a będę cały czas leżał na plaży, także będzie mega ciekawie. No i co? Ja teraz spuszczam powietrze, ale zanim to zrobię, muszę złożyć krzesła i stolik i potem właśnie odkręcam zawory, spuszczam powietrze i pakuję. Także trzymajcie się, może jeszcze coś tutaj dogram, ale trochę się śpieszę, więc nie wiem. Na razie to wszystko składam.
I don't wanna be your four A M I'm suffocating just by waiting on you. So don't call me just cause you're lonely. You know you're killing me slowly. No.
Maybe I'm yours, maybe I'm not. I think about it way too much and every single thought is making me.
No chciałem go szybko złożyć, ale zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Pod spodem było wgniecenie i mam taką kałużę tutaj. Także no niestety on jest od spodu mokry, ta podłoga w sensie, więc postanowiłem zanieść go do stodoły, niech tam sobie wyschnie, a to po prostu wylejemy. Także taka przygoda. Ale jest tu, zobaczcie, głęboko, cała ręka mi wchodzi. Taki tu był dołek.
Heart, all this insecurity is tearing me apart. You're making me, you're making me sleepless. Oh, oh. Maybe I'm not. I think about it way too much and every single thought is making me
Obróciłem namiot do góry nogami, także teraz będzie schnął. Tak więc trzymajcie się, do następnego. Cześć.
straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me.